Rozwiąż równanie. 3x do trzeciej odjąć 2x kwadrat, odjąć 3x, dodać 2 równa się 0. Zapisz obliczenia. Jest to równanie wielomianowe, określone w całej dziedzinie jako zbiór liczb rzeczywistych i przechodzimy do rozwiązania. Mamy wszystkie wyrazy po lewej stronie poukładane, poredukowane, zatem rozwiążemy to równanie, jeżeli z tej tak zwanej sumy stworzymy iloczyn. I jedną z metod, i chyba tutaj będzie działała, jest to, że stworzymy parę, pogrupujemy te wyrazy. Jest ich parzysta ilość, dokładnie 4. Nie da się ze wszystkich czterech wyrazów coś wspólnego wyłączyć, ale z poszczególnych par. Z pierwszej pary na pewno widać, że moglibyśmy wyłączyć x kwadrat przed nawias. I co zostanie w nawiasie? Każdy wyraz przez to dzielimy. 3x do trzeciej przez x kwadrat to jest 3x. Minus 2x kwadrat przez x kwadrat to jest minus 2. Pojawił nam się nawias 3x odjąć 2. I teraz spójrzmy na drugą parę. Czy moglibyśmy taki sam nawias stworzyć? Patrząc na nawias, na to, co zostało, widać dokładnie, że wystarczy wyłączyć liczbę minus 1 przed nawias. Da nam to zmianę znaków, czyli to samo, co w tym nawiasie. Bo minus 3x przez minus 1 to jest 3x, a 2 przez minus 1 to jest minus 2. No i równa się 0. Z czterech wyrazów nam się nie udało elementu wspólnego wyłączyć. Teraz mamy już tylko dwa wyrazy. I te dwa wyrazy mają element wspólny. Wyłączamy go przed nawias. I co zostanie w drugim? No z pierwszego wyrazu po wyłączeniu 3x odjąć 2 zostanie x kwadrat. Z drugiego wyrazu po wyłączeniu 3x odjąć 2 zostanie minus 1. No i równa się 0. I mamy to, do czego dążyliśmy, czyli z tak zwanej sumy mamy teraz iloczyn. Iloczyn jest równy 0 wtedy, gdy chociaż jeden z czynników jest równy 0. Czyli albo ten czynnik jest równy 0 lub ten czynnik jest równy 0. I rozwiązujemy oddzielnie te równania. Przerzucamy minus 2 na prawą stronę. 3x równa się 2. I teraz, aby wyznaczyć x, dzielimy przez 3. X równa się 2. Mamy pierwsze rozwiązanie. Przechodzimy do drugiego równania. Można za pomocą delty rozwiązać, ale chyba szybciej, przerzucając tę liczbę na prawą stronę. X kwadrat równa się 1. Pytanie, co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 1? Są takie dwie liczby. Albo x równa się pierwiastek z tej liczby, czyli 1, lub x równa się minus pierwiastek z tej liczby, czyli minus 1. Minus 1. Mamy drugie rozwiązanie i trzecie rozwiązanie. Wszystkie trzy przyjmujemy ze względu na to, że równanie wielomianowe jest określone w całej dziedzinie zbioru liczb rzeczywistych, a zatem odpowiedzią do tego zadania są trzy liczby. I tak, żeby było w kolejności, najpierw minus 1, potem 2 trzecie i największą liczbą spełniającą równanie jest liczba 1 i ten zapis jest odpowiedzią, jest rozwiązaniem tego równania.